Witam was tutaj, Nexos. Witam w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku robimy sobie PvP i mamy dzisiaj specjalnego gościa.
Siema, tutaj Felskin, zgadnijcie, kto wrócił do gry?
Tak, właśnie Felskin wrócił do gry, mój kochany Feluś. Uścisnąłbym cię, ale pojechałeś chyba w drugą stronę.
Nie, ja po prostu spadłem. <laughs>
Rozumiem. Rozumiem. Ty patrz! Jest z nami także drugi gość specjalny. Jest to Andrzej. Wiecznie ukryty w cieniach internetu. Oh shit!
Andrzej, internet z telekomunikacji kolejowej, jedzie pociąg to lagi.
No, ale dostałem laga, o lol.
<laughs>
Wow, shit, ale to był lag.
Ale sobie Andrzej.
O, jest Andrzej, jest i Andrzej. Z nami Andrzej jest, ale nie ma go na Skype'ie.
Biegnie Andrzej.
Był przed chwilą, ale się zmył. Andrzej! Dobra, nieważne, on będzie za nami biegał i nas healał.
No.
Andrzej to jest po prostu Andrzej i tyle. Tyle powinniście o nim wiedzieć. Ważne, że znacie Felskina. Hej, więc chodź, chodź, idziemy na...
Ja tutaj po powrocie do gry będę musiał nadrobić troszkę zaległości. Oczywiście będę musiał odnowić sobie mój gear i tak dalej, bo w związku z tym, że Nexos prosił mnie, żebym nie przeklinał, to powiem stolcowaty gear.
Będę grał w grę. <laughs> Ja nic takiego nie mówiłem. Nie no, po prostu klepiemy tutaj. Oh shit! Dostałem blinda!
Jest PK i tyle.
Ty, ej, pekuj tego szamana, on ma 125 HP.
Ja PK robię szamanowi, no.
O, ale dostał 41k.
Ale dostał bułę, ja
<laughs> Ja pierdzielę.
Ten mage zostaje niezły PK też.
No właśnie też go tutaj klepczę. Aż gnoju.
PK, PK, PK.
Patrz, patrz, patrz. O, o.
Ale pajak, jakie pyky.
Ale dostał.
O, ale dostał bułę.
Ty czekaj, bo tu jest jakiś Gejladen.
Dawaj jeszcze jakiś rogułę.
Czekaj, to jest Gejladen. Dobra, nieważne. Wszystko jedno. A mamy tu healera, to dobrze. Wygląda na to, że przegrywamy tego Battlegrounda. Jak na razie. A dopiero się zaczął. Gdzie ty biegniesz? Stary, ja cię widzę, tylko tam na moście.
Bije Rogue'a, no. Czy Rogue'a, nie wiem.
Bigerogue? Patrz, co ja mu zrobię. Siema. O shit, nie mam tego czara. Ja chciałem mu scattershota na machę założyć. Biegnij prosto na moją flarę. A ja cię teraz zamrożę. Znaczy załebuję.
I pa, jakie pyky, pyky, pyky.
Felskin, weź czekaj, pokaż swój gear. Ja cię tu pokażę.
To jest człowieku, nie nazwałbym tego Girem, szczerze mówiąc.
<laughs>
No, dawaj, pyky robimy.
Dobra, klepiemy gnoi.
Pyk.
Jak człowieku upadają jak jakieś kupsko, nie?
Dobra.
Człowieku jak takie muchy.
Ja w nich takie bułska walę.
Takie człowieku przygniatane taką packo.
Dobra, czekaj, idę. Packo. <laughs> Dobra, chodź na mida, chodź na mida.
A flagę idziemy? Idziemy kapić flagę?
Flagę. Czekaj, czekaj, bo tu trzeba. Oj, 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 oj. Dobra, bij tego DK'a Frost. O, czekaj, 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 bo ten typek, ja go wezmę tu.
Dobra.
Cici.
To ja biję tego Death Knighta. On tak fajnie zaraz padnie.
Dobra, już go zabiłem, teraz bij tamtego drugiego.
Na mobs jest.
Ale zrobiłem ładną akcję z Rogue'em. Nie ma szans. Muszę go zabić, muszę go zabić.
No i biegnie, ja go slowuję tego Rogue'a.
Dobra, ja już go zarżnę. Patrz, patrz. A, jakiś hunter mi pomógł. Dziękuję ci, hunterku. To jest krasnoludzka kobieta!
Lel.
Jo! Ej, to jest rzadki widok, ja zaraz screena zrobię. Krasnoludzkich kobiet nie ma. O, o, o. O.
O, ale poszło pyky, nie?
Pa, jest Andrzej, stary, on się wyłania znikąd.
A to... No to jest człowiek, Andrzej to jest taki człowiek, który człowieku jest, a nagle go nie ma. Człowieku, taki człowiek widmo.
Był to Andrzej, ale teraz go nie ma.
Ale pyky dostał, nie?
Dobra, bij tego Torena.
Typek. A ja biję jakiegoś człowieku...
Torena.
Albo dobra, no nieważne, mogę tam bić tego Torena.
Czekaj, bo on włączył Deterrence.
Dolore! Tor...
Dolore! Tormento! Bla, bla, bla.
Człowieku, że uczę się włoskiego.
O, Andrzej coś do mnie napisał. Wiesz, jak mój net działa? Od 20 do 24. <laughs> Andrzej, chyba pociąg jedzie.
Uczę się włoskiego od 6 miesięcy, ale i tak nie wiem, co to znaczy, co mówi Deadwing, nie?
Telekomunikat. Ja wiem, to jest pain, czyli ból.
Wiem, że Tormento to będzie coś związane z ogniem albo cierpieniem, albo coś w tym stylu.
Tormento to jest taki torment. Taki wiesz, no nie wiem. Nie wiem, stary, ten trailer. Ważne, żeby polski był. Ale już sobie wyobrażam ten trailer. Ból. Agonia.
Nie, to będzie człowieku ból, bo bole.
<laughs>
<laughs> Bo człowieku będzie ból przez otwarte. Bo człowieku prezydent się nie zgadza na inny ból. <laughs>
No w sumie.
Człowieku, nie wiem, a gdybym człowieku mógł, to bym takie człowieku wbił się tam do tego sejmu i takie pyky im zrobił, nie?
Chodź, chodź, chodź. <laughs> Ja też. Dawaj, chodź, najpierw zrobimy tutaj in the face jakiemuś warriorowi, który ośmielił się tutaj naruszyć teren mojego mienia. O, o, jo, ale żeś go zrobił, stary, jak tym dyskobolem żeś we mnie rzucił nim.
Discobol, ty, ale discobol to rzeźba jest.
Wiem, dyskobol Nerona, ale dyskobol to była taka chyba dyscyplina, takim, że rzucałeś takim patykiem.
Nie.
Nie, nie patykiem, tylko dyskiem.
To był rzut dyskiem, a dyskobol to był ten, co rzucał dyskiem.
Aha, <laughs> Przecież chce zostać dyskobolem, stary.
To w ogóle jest taka nazwa. Człowieku, matka mówiła mi, że mogę zostać wszystkim, że każdym, kiedy dorosnę, więc zostałem dyskobolem.
<laughs> Chcę być dyskobolem.
No,
Dobra, chodź, ja tu klepczę jakieś.
Temu Warriorowi pyky robimy. Ty, a ja uciekł mi. Ty to dawaj tego DK, bo on...
Nie, nie, patrz, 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 patrz. Jest i teraz.
To jest taka lama.
Dobra, to ty go sobie tutaj sklep, ja sobie sklepię Warriora.
Takie pyky zrobimy.
<laughs> Patrz, patrz, co on zrobi, patrz. Siema. Siema. Ty, ej, jakim co? Aha, ale pin. Jaki pindol. Ty, to jest Fury Warrior.
Jezu, jaki ten Death Knight to jest lama. Czaisz, on bije człowieku mojego gula.
To dobrze, ej, to jest zaawansowana taktyka, stary.
To jest człowieku horda, nie?
<laughs> Jaki ci kill steala walłem.
Tutaj
Nexos 8-0.
widziałem właśnie.
Dobra, idziemy na więcej.
Ja mam człowieku 5 na 0, ale niezły jest.
Czekaj, chodź zajmiemy jakąś bazę, bo zaraz przegramy i się znupczymy tutaj.
To dawaj tego Warriora bijemy jeszcze. Bo na razie fajny pyky jest, to ten.
Wiem, ale zaraz przegramy i
Chociaż w sumie ja bym był bardziej na honor stawiał niż na ten, na...
Na honor!
Bo wiesz, bo ja potrzebuję dużo honora, zwłaszcza bo dlatego, że wiesz, że muszę nadrobić braki.
Wow, shit. Ja cię ogólnie rozumiem, synu. Czekaj, ja może ściszę troszkę dźwięk, bo dźwięk może być tutaj bardzo nieprzyjemny. Grab hits. Stary, to fajnie wygląda, taki battlefield się dzieje tutaj pode mną, a ja zmieniam dźwięk. Okej. Okay. Ale dużo playerów się.
Też komuś właśnie przed chwilą ukradłem killa.
Stary, udało mi się sfiksować nagrywanie. Było, wiesz co, było coś zbugowanego z klientem gry. Coś, bo ja miałem 64-bitową wersję, jakoś tak dziwnie, nie wiem. Bawiłem się tymi plikami i działa jak na razie, nagrywam jakoś. Tylko że w lower quality, tak jakby można to powiedzieć. Czekaj, jak ta krasnoludzka kobieta ma na imię?
Johnny, pyky mnie! Oni mnie pyky.
Co, gdzie? A, tu. <laughs> Nie martw się, synu, ja tu jestem. Patrz, przejęliśmy bazę, ale oni też przejęli bazę, ale <gasps> patrz, co tam jest, ja to chcę, a tylko mi to mage zabierzesz. O, jest, jest moje, jej! Ale jakbym miał teraz cooldown, to bym kogoś zniszczył. Ej, chodź, idziemy, ja nie mogę się powstrzymać.
Ty, wiesz co, ja zapomniałem o używaniu jeszcze jednego bardzo istotnego spela. Pod tytułem Necrotic Strike.
No. <laughs> No w sumie. Patrz, ja sobie idę, a Andrzej znikąd. Stary, nawet nie wiem skąd, ale wyszedł mi. Andrzej to jest jednak człowiek legenda. Jak zostałem legendą. Ale w tego typa walne buły. Ale w niego walne buły. O, 53K!
Ty, ej, pomocy! Nexos, pomocy!
Gdzie?
Tutaj, bo mnie pyky.
Nie widzę cię. Aha, tam z tyłu!
Gdzie ty jesteś?
Już cię biję. Znaczy już biegnę ci pomóc. Chodź, bijemy go.
Już ci... Dobra, to wracamy na pyky, rozumiem.
Mam najlepszy gun, najlepszy w mieście. Zawsze chciałem mieć taką bestię. No jest i twój ulubieniec.
O, jest mój ulubiony Death Knight, który wali dobre buły.
I dostaję dobre buły po 31K.
No właśnie widzę.
Nexos 15-0, ale <laughs>
Jakiś złodziejaszek z ciebie, nie?
Jeszcze nie, sorry, ja tu stary, ten dragon mnie wkurza, on tak lata i tak jest po prostu sobie.
On jest gówniany człowiek, to jest najbardziej monty za kasę, to są najbardziej najgówno.
My wiemy, co sądzimy o petach z Redemption. Znaczy o wszystkim, co jest. O, ale dostał buły, dwie buły po 30 coś chyba.
Jedyna rzecz z Redemption, jaka jest fajna, to weź tutaj na mnie zbliżenie, a ja to znajdę w tym czasie.
Jakie zbliżenie. Weź, nie, tu właśnie zabiłem jakiegoś maga i idę drugiego <laughs> zabić. Włączam cooldowny.
Weź, bo ja tutaj, człowieku, biegnę do ciebie. I weź teraz na mnie zbliżenie. Teraz, teraz, teraz!
Czekaj, bo ja biję. O ja. Dobra, ja zabiję Huntera. Siema, Hunter. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit.
I to gdzie ty jesteś w ogóle?
Nie wiem, tu gdzieś leję, dwóch typów mnie bije i zaraz dwóch typów zabiję.
Ja już, człowieku, nadciągam z odsieczą.
Nie, pomaga mi ten. <laughs> Felskin.
Ale zobaczysz tą moją odsiecz, to człowieku się zesrasz chyba, nie?
Coś mi się... O ja, on Evocation używa, ale gnój. Ty, ej, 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 gin, gin. Nie ma kill steala, nie ma kill steala. Jest. Znaczy nie ma. <laughs> Andrzej, no i... O, jakiś rogue. <laughs> Oni chyba specjalnie, oni chcą, żebym ich zabijał, żebym miał jak najlepszy skill. Znaczy ten score. Rzucę pod niego flarę, bo zapewne będzie chciał zrobić vanish. Fucking fadę. O, jest i ten warrior magiczny.
Nadciąga moja odsiecz.
Dobra. No chodź na tego maga.
Weź czekaj, biegnę do ciebie, biegnę do ciebie.
Ale chodź na maga.
No ale to rób na mnie zbliżenie, bo musi być moja odsiecz pokazana.
Ale ja nie... Czekaj, bo ja tu... Bo jestem na środku Battlefielda z ziom. Nie napiernicza tutaj ile?
Patati.
<laughs> Na żółwiu.
Człowieku, żółw to jest najlepszy mod. To jest człowieku...
Ty, ej, gdzie jest Andrzej? Andrzej, potrzebny mi jesteś. Patrz, jest. <laughs>
<laughs> On ma takie lagi, że on się teleportuje, <laughs> człowiek.
Ale on jest, stary, nie wiem, od niego nie było. Ty, ej, tu jest Wario, ej, Wario, bro.
No ja wiem, no to ci mówię, że on się człowiek...
Ty, ej, oni naprawdę, oni chcą mnie nieżywego. They want me dead. But I want...
Człowieku, they see me rolling, they hating.
Ej, ja już tego nie śpiewam, bo już to śpiewałem chyba w każdym odcinku. Moim i ten. I copyrighty. <laughs> Ogólnie.
Ty, teraz trzeba jakąś inną piosenkę znaleźć. Ty dawaj temu Rogue'owi pyky robimy.
No nie wiem. No ja robię tę. To ty zajmij się rogiem, a ja... Ole nie A dobra, trafił. Aj.
Ty czekaj, bo ktoś do mnie pisze na Facebooku. O ja.
No nie!
Nie mogę. Muszę walczyć. Muszę pyky. To jest dobre pyky, człowieku.
Nie, nie, on mnie nie zabije, on mnie nie zabije, to jest niemożliwe. Hop, i teraz jesteś już screwed, ziom.
Zia.
Lol. <laughs> Andrzej jest stary z dupska. O, jakiś mage. Dobra, uratowałem Andrzeja. Ty, ja zauważyłem, że my chyba tylko tutaj biegamy i zabijamy.
O!
Jaka powa, to ja sobie w tym czasie zobaczę, gdzie...
<laughs> Ale głupek. Czas na Facebooka. Dobra, ja się tutaj tylko skill stealuję tego mage'a ładnego. O, dostał! O, jest i Roach. Roacha chyba sam aż się pokuszę. Jakiś hunter mnie tutaj... Mnie chce tu nieżywego.
Kurde, wiesz co powinni zrobić? Do WoWa, nie? Takie coś, że Facebooka można mieć na WoWie. To by było zajebiste.
Nie no, stary. Taki addon w sumie mógłby być. Jak już.
No, ale to było świetne po prostu, człowieku. To ja bym wtedy cały czas grał w WoWa, nie?
Coś dla ciebie. <laughs> I'm enjoying my life.
<laughs>
Ty gościu widzi mnie i ucieka. No dobra, już chciałem być fajny i powiedzieć, że gościu ucieka przede mną, ale...
Dobra, człowiek, pyky mu zrobimy i tyle.
Patrz, dostał 23K.
Dostał bowę, nie?
Stary, jak dźwięk mi buzuje śmiesznie. Dobra, teraz z tym magiem zrobię coś, czego jeszcze nie robiłem. Patrz na to.
Dobra, człowieku, ten mag see me rolling i on hate me, człowiek.
Patrz, dwa razy po 30, po 30K. 33 i 37. Oh yeah!
Ty, Rogue tutaj jest.
Ty patrz, ile ja mam HP, patrz, ile mam HP, mam 199K.
LOL. Ty dawaj pyky, pyky. O, jakie pyky będzie. O ja.
Patrz.
Takie człowieku darmo pyky, nie? Takie zadanie, naprawdę.
Darmo. O, patrz jeszcze Roach.
A ja.
Stary, ej, ja tutaj stoję i zabijam, ej.
Nie!
Nexo, woo! 21-0.
No to jest człowieku, ja mam 7 na 0, ale wiesz, bo ty masz o tyle fajnie, że ty zabijasz takie, no ja dostałem w overora, no nie!
Dobra, to my się żegnamy. <laughs> Cześć.